Siemano, z tej strony xXwiktorXx, a w dzisiejszym odcinku pogramy sobie w Brawl Stars. Pod ostatnim odcinkiem zostawiliście siedem łapek w górę, także ja z automatu zacząłem robić kolejny film i dzisiaj sobie pogramy Spike'iem. Jeśli oglądaliście mój ostatni odcinek, to wiecie, że go naprawdę, naprawdę... No się cieszyłem, że go dropłem, ale jednak wolałbym tego Leona, ale no jednak legenda to legenda, ten też jest kozacki. Także ja w dzisiejszym odcinku będę sobie grał tylko Spike'iem, a w następnym pewnie sobie będziemy testować Tika, który um, no też jest nawet kozacki, fajnie się nim moim zdaniem gra. Także bez zbędnego przedłużania zaczynajmy. Let's go. <clears throat> Dobra, lecimy. Ja już sobie go ulepszyłem na drugi poziom, bo miałem z Trophy Roada, ale dziwnie strasznie się nim strzela. Jaką on w ogóle ma linię? Taką, dobra. Spoko, nabijam sobie ulta. Ale spoko, naprawdę spoko legenda. Jest jedna z lepszych moim zdaniem. Otik tutaj jest. Dobra, zabite. Kurde, ale nie tak łatwo się gra tym Spike'iem. Serio, myślałem, że się łatwiej gra nim. No, ustawię spokojnie. No właśnie, muszę ustawić go jako awatar. Ale jest dobrze, bo już mam piąte miejsce. Kurde, no. Tutaj jest ten.
Automatu nie używaj na Spike'a, trzeba celować, bo jego nie, nie za szybko lata od niego ten.
No.
A za to fajne są te jego kolce, co wybuchają potem.
Tak, no, fajne są.
Jego ult też jest fajny.
Oh shit. A, dobra, jest git, zabiłem go.
A siedem cubów to nieźle, nawet dużo.
No nieźle, ale śmiesznie, bo mam siedem cubów i mam tylko pięć tysięcy życia, nie?
O kurde, to było dobre.
Dobra, zabite. Jeszcze mam ulta.
Najgorsze jest, no, najgorsze jest to w Spike'u, że on ma bardzo mało H P, bardzo.
O shit! No.
Słabo ulta trochę. No. O nie.
Dobra. Git. Nie jest tak źle.
O, zmarnowałem.
Bum! No i piękna wygrana, kurde, Spike'iem.
Zabity. Easy win, ale fajnie się nim w ogóle gra.
No.
Masakra.
Spike to jest, bo to uwielbiam Spike'a.
No i ranga druga. No i jest Sani. Dobra. Mam tysiąc w ogóle czterysta czternaście podwójnych żetonów.
No. Po tamtym do pełningu, po tamtym, no, to się nie dziwię.
Openingu. No.
O kurde, skrzynka nawet chyba będzie.
Kurde, ale jakbym chciał tego w ogóle Spike'a wbić na trzeci poziom. Właśnie sobie go ustawię jako awatar.
No.
Jak super.
Kurde, legenda, no to ustawiaj na awatar, nie?
No a jak inaczej?
Może złoty, ten, złoty nick.
No i złoty nick, dobra.
Wtedy w ogóle. Złoty.
Okej, jest git.
No. Ja, kurde.
No, nice. <laughs> Ale fajnie się nim gra. Bardzo fajnie.
Ja ogólnie...
Znaczy tak, tak trochę inaczej niż, kurde, wsze-, zawsze. Tylko trochę dziwnie się nim bije. Bo on te odpryski jeszcze gubi. O, tu jest tik, dobra.
Ja ogólnie poluję na Spike'a teraz.
Ja się w ogóle zdziwiłem, takie... No dobra, będzie pewnie jakiś epik, nie? No bo raczej nie sądzę, żeby była Tara, bo jest bardzo mała, mały procent i raczej legendy też nie będzie.
Adasiowi wygra.
Ehm, I tu nagle, o, legenda.
<laughs> No, <laughs> no.
Co, legenda? Chociaż wolałbym Leona. Ale nie można narzekać. Dobra, zabity.
My aż tak mówimy i nic nie będzie z tego Big Boxa, to proszę.
No. Już myślałem, że będzie stracony opening. Dobra.
Ale tak to w ogóle cieszysz się z legendy, nie?
Kurde. No, tak ogólnie jest okej. Kurde, niech mi się podładuje to życie. O kurde.
O nie. Zbo... Nie, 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 nie. Ty. Dobra, zabijałeś, ale...
Dobra.
O nie!
Ja.
Kurde.
Dobra, bez szans był. Ale czwarte miejsce nie jest źle, naprawdę, spoko.
No.
No i plus sześć. Super się gra tym Spike'iem jak na razie. Okej. No i skrzynka. Myślę, otwierać czy nie?
No otwórz jakiś odcinek, no to otwórz. I tak pewnie nic nie będzie, bo ci spadły te procenty, także...
Dobra. No. No właśnie zobaczmy sklep. Zobaczmy, jak mi procenty spadły. W ogóle jak trafiłem tego Spike'a, to miałem zero przecinek zero zero jeden procent szans na to.
No ale jak otwieraliście te, te, te skrzynki, nie, to musisz wyjść tam.
A to.
No.
jeden, e, mam zero przecinek zero jeden procent.
Łe, to mało. No to mało. To tyle, ile miałeś wcześniej.
No. Epickiego mam pół procenta.
Też mi dużo.
No.
Jakbyś miał, nie wiem, to miał.
Właśnie wtedy mi wydropił ten. Bot, e, Piper.
Piperka.
No.
Ja Piperkę to, była mój, to był mój pierwszy epic Piperka.
No.
O tutaj. Kurde, bo... Idź sobie.
Aj, auto.
Nie wierzę w ciebie, bo...
Oj, ty. Ło, kurde, no.
Do...
Spike najlepszy.
Spike jest taką dobrą postacią.
No w końcu to legenda, nie?
No, właściwie to tak.
I kolejny, bo kurde, wszędzie tutaj bossem.
Tylko strasznie ciężko się zbija te skrzynki.
No. Oj. O.
Oh shit, dobra, ja uciekam. Okej, będzie myślał, że będzie okej.
Boję.
Dobra, rzucę mu tu ulta.
I teraz szybko podjeżdżaj go, bo on ma jeszcze tego spowolnienia. Kolejny ult.
Eee,
Ty, zabiłeś go!
oh shit. Dobra, lecz się. Co?
Wielkie starcie tikiem, o nie.
A nie jest bo!
A nie, to
O kurde, <laughs> ale mu H P zdjąłem. On jest tu, a nie.
on jest w tych krzakach. A nie.
Kurde.
Uważaj, bo ty jesteś tam tak bardziej na blisko, nie? Albo średnio, o, można powiedzieć.
No średni dystans.
No. Ty, ale prawie że chwilę nie miał ulta.
Dobra. Jak będę miał ulta, to już będzie cacy.
No. Te kolce to najlepsze, bo na przykład teraz wystrzelił, nie? I trafiłbyś. Oj, masz ulta. Teraz rzucasz tam na środek do niego.
Dobra. Czekaj, muszę idealnie trafić.
O. No to ładnie trafiłeś.
O kurde!
Dobra, kurde. No niestety, ale drugie miejsce.
Ja. Jest okej.
No.
Jak najbardziej, plus osiem.
No już trzecia ranga na odcinku.
Ranga trzecia. No i super. Ile mam minut? osiem. Myślę, że jeszcze jedną gierkę sobie zagramy.
No.
Nabijemy sobie tego Trophy Roada.
No.
I w następnym odcinku już będzie Tico.
No to będziesz musiał dzisiaj grać.
Niekoniecznie dzisiaj, może za dwa dni. O kurde.
Ale już pewnie...
O kurde! To wykrakałem.
O nie. Dziesięć mie- dziesiąte miejsce. Zero! <laughs>
Ale on fajnie rozłożył ręce. Wiedziałem, że tak robi ten.
A ja wiedziałam, że on to pyta.
<clears throat> A naprawdę Leon jest kozacki.
A moi na przykład kuzyni, Adam i Piotrek, mówią, że on jest najsłabszą postacią, e, jaka może być w Brawl Stars.
Jak mogą, jak może być najsłabszą postacią, jak jest najlepszą?
Ale tak mówią, serio. Mówią, że jest słaby i na daleko, i na blisko. Dobra, jak widzicie,
Jak widzicie, no ktoś mi wbił do pokoju, więc musiałem wyciąć ten fragment. Podgłosiłem trochę muzykę, także bidy nie ma, o kurde.
bo ktoś weszedł do pokoju, musieliśmy wyciąć dźwięk, żeby nie było słychać, bo nie fajnie by to wyszło.
No. Kurde. Dobra, nabijam sobie na nim. Co jest grane?
Nie idź tam naprawdę, bo ten Daryl to wiesz.
Jakim cudem, lol? Chyba że on już dawno wyszedł.
Ja bym wolał jednak nie ryzykować, ale dostał bombkę. O nie. O nie.
No i po zabawie.
<laughs> Burza cię zabiła. Bo weszłaś w burzę.
No.
Ale trzecie miejsce.
Czwarte. Plus sześć, nie ma bida.
Czwarte? I jest czwarta ranga. No, pewnie po odcinku pewnie pogramy, pogra sobie Wiktor jeszcze tym i wbije go na przykład na dziesiątą rangę.
Także ja się bardzo cieszę. No.
I wtedy będzie ten.
I już będzie tik. Także ja się z wami żegnam. Lajkować, subskrybować. Trzymajcie się ciepło. A, zapomniałem dodać. Dobijemy w tym odcinku sześć łapek w górę. Myślę, że będzie ok.
Tak.
sześć łapek, także ja się z wami żegnam. Trzymajcie się, lajkujcie, subskrybujcie. No i do zobaczenia. Bicie na kanał Eliasza. No i pa pa!